Szanowni Państwo, przyszliśmy tutaj was wesprzeć. Wesprzeć, żebyście nie upadali na duchu, bo tych ludzi już w zasadzie nie ma. Tusk, Klimczak, oni już nie mają poparcia społecznego. Już wiemy, że następne wybory przegrają. Ale to zło, co dzisiaj czynią, może doprowadzić do tragedii państwa. Zaczęło się między innymi w moim Szczecinie od likwidacji wagonówki. Mówiliśmy, co wy robicie? Wagonówkę likwidujecie? A oni zaczęli P K P CARGO likwidować. Teraz zakłady eksploatacyjne. Tą dżumę trzeba zahamować. Ich już nie będzie i kolei nie będzie. To kto będzie? Ukraińcy będą, Niemcy będą, Czesi będą. Do tego nie wolno dopuścić. Mają jakieś hasła, że porty chcą rozwijać. Kto do tych portów będzie woził? Kto będzie węgiel woził? Niemcy? Czesi? To jest skandal, który dzisiaj się dzieje, ale ich dni są już policzone. Ale musicie się utrzymać w tym wszystkim. Nie możemy dopuścić do tego, żeby kolej po tylu latach przestała istnieć.